Witajcie w tym oto foliaczku. Tuż po wykiełkowaniu zostały przenoszone arbuzy i melony. Ale dziś nastał dzień, kiedy dostaną nowe stanowisko, bo tu mają być nasadzenia. Spójrzcie, taką siatką musimy osłaniać wejście. O, bo leci, już przyleciała. Leci szkodnik jeden z dwóch, który bierze i non-stop grzebie w ziemi, w cebulkach i w ogóle i wykopuje. No co za sens. Także idzie to pod wiatę, ta cała roślinność. Mrusia, ty już tu. Ty już tu, potworze. A trzeba będzie tu sadzić. Dobra, rzućmy tak okiem. Wiecie co? W tym foliaku trochę mało światła jest. A w tym dużym mam zakaz stawiania, bo tam pomidory są sadzone. Brak mi lokalizacji. No dobrze. Wynoszę siewki, sadzoneczki pseudo. Mruś, wyłaź. Ci, Mrusiu. Melony. No coraz większe liście nie mają. Kolejne melony. Kolejne. Aha, tu jest melon i arbuz. No dobra. Kicia. Zobaczcie, schowała się i kota niby nie ma. Za siatką. Ta paleta jako pierwsza wykiełkowała w ogóle. Cała zawartość. No ciekawa jestem bardzo tych Baś i Heniów z hotelowych restauracji w Turcji. Czym się okażą, gdy dojrzeją. Pod tą wiatą będą sobie stały i czekały na moment posadzenia do gruntu. Stara suszarka na bieliznę. Na nią blat ze starego regału, folia i będzie pewnie jeszcze trzeba tego typu drugi stworzyć stół. Agrotkanina jest już rozłożona, lecz na razie na tym stanowisku jednym. Dzisiaj dostaną pierwszy raz nawóz te moje młodziusieńkie sieweczki.
I to są moje maluśkie siewki, sadzoneczki, które do tej pory wykiełkowały. Kolejne dziś już się pojawiły rano i tak w miarę właśnie pojawiania się będą tutaj wynoszone pod tą wiatę. Na noc białą agrowłókniną będę osłaniała jeszcze, bo przecież jest za zimno. Na razie starczyło miejsca. Te są arbuziaki największe, bo 11 kwietnia były wysiane do próby szczepienia, która się nie powiodła. Nie powiodła. No mam nadzieję, że jak dostaną nawóz, ruszą jak z kopyta. Ale wiecie co? Jest taka ciekawostka. Spójrzcie, te arbuzy o nazwie Basia, one są inne. Mają inaczej ułożone liścienie. Nie wiem dlaczego. Czy to taka odmiana arbuziaczków? Długo trwa, zanim otworzą się do tej postaci. Tutaj proszę, zobaczcie. Kolejne. Śmieszne takie. No widać, że chyba pokarmu potrzebują już w tej fazie. Tu wykiełkował tylko jeden z tej Basi odmiany, <laughs> pseudo odmiany. Tylko jeden jest wyprostowany. A Heniek, hotelowy Heniek. Coś mu zjadło. Tu wychodzi kolejny, widać, maleńki, ale tu coś pożarło. Też taki. I jeden jak do tej pory arbuziak taki urósł, z takimi liścieniami. Od samego początku były, jak tylko z ziemi wylazły, takie były, widać, że coś chyba będą uszkodzone. I faktycznie. Natomiast w tym miejscu melon bananowy stracił łepek, a melon z miksu Balszaja Piatiorka tak wygląda i zdaje się, że ślimak się tu już pokusił o konsumpcję. Bardzo niedobrze. Taka krótka aktualizacja, co u moich siewek. A w porzeczkach przepięknie kwitnąca wiśnia.
Została bardzo, ale to bardzo mocno przycięta jesienią. Wygląda na to, że wyda mnóstwo owoców w tym roku. Tak nie było nigdy wcześniej. Stała zapomniana, zdziczała. Czyli jak się człowiek zajmie, to i coś z tego ma. Kolejne tulipany rozkwitają. Na tym zakończę. Pozdrawiam i udanych upraw życzę, a ja działam dalej. Mam 2 dni wolne. Tym samym będzie dużo pracy wykonane. Dużo, dużo. Pozostał foliaczek do zbudowania na pomidory. Stary został już rozebrany. Do widzenia.